W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak działa taki pewien sprzęt, który służy do spalania nadmiernej ilości drewna, czy po prostu spalania drewna. Jest to piec rakietowy. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam Was na kanale CyklOprzygody i dziś pokażę Wam, jak działa piec rakietowy. U góry mamy taką rynnę, którą sobie przyczepiłem do pieca, żeby dym nie leciał bezpośrednio na moją głowę, a żeby leciał sobie po prostu u góry. Choć i tak tego dymu leci bardzo mało, gdy piec dobrze się pali. Troszkę niżej mamy miejsce na dołożenie drewna, żeby odbywał się cały czas proces spalania drewna, a od dołu właśnie jest miejsce na podłożenie podpałki w postaci na przykład papieru czy kory brzozy. To są najlepsze podpałki. No i jak tutaj widać, mamy właśnie pokazane, jak dokładam drewno. Przejdźmy teraz do rozpoczęcia palenia w piecu rakietowym. Na początek, tak jak mówiłem, trzeba użyć albo papieru lub kory brzozy do rozpalenia. Łatwiej jest podpalić, osobiście mówię, papierem jakimś niepotrzebnym. No i wkładamy, tak jak tutaj widać, od spodu pieca rakietowego. Można lekko wcisnąć, tak naprawdę lekko, i powinno po chwili się już rozpalić. Oczywiście, gdy mamy podłożone od góry drewno. Tu widzimy, jak drewno w piecu rakietowym się właśnie ładnie pali. Oczywiście na początku, tak jak jest z rozpalaniem ogniska, dokłada się na początku mniejsze kawałki drewna, potem coraz większe i grubsze, żeby po prostu starczyły na dłużej. Ja mam takie materiały właśnie grubego drewna uzbierane, więc też i trochę ich tam wsadzam. A piec rakietowy zawdzięcza swoją nazwę właśnie charakterystycznemu dźwiękowi. Piec rakietowy jest też ekonomiczny pod względem dymienia. Gdy drewno dobrze się właśnie pali, piec nie wydziela zbyt dużo dymu, a przynajmniej nie jest widoczny. Jednak gdy drewno źle się pali, dym jest już widoczny, co za chwilę będzie pokazane. Tutaj akurat jest pokazane, gdy drewno dobrze się pali. A tutaj, gdy drewno się gorzej pali. Widać różnicę.
Jak wiadomo, ogień, żeby mógł się dobrze palić, potrzebuje tlen. Dlatego należy zwrócić uwagę na taką sytuację, że w miejscu, gdzie właśnie wkłada się podpałkę, może gromadzić się sporo popiołu i to miejsce może się czasem troszkę przytkać. Dlatego ważne jest, żeby od czasu do czasu ten popiół po prostu troszeczkę wyrzucać z tego miejsca, potem się sprzątnie. Wspominałem o tym, że piec rakietowy wytwarza dużo ciepła, więc i można przy tym piecu rakietowym przy okazji się zagrzać, patrząc na ognisko i dokładając co trochę drewna. Wytwarza piec rakietowy dużo ciepła, zwłaszcza że jest wykonany z metalu, no i przez to, że od środka pali się tam ognisko, pali się po prostu ogień, no to metal się nagrzewa, no i tym samym tworzy ciepło. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, mimo że był dość krótki. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś o tym ciekawym sprzęcie, jakim jest piec rakietowy. Jest to też mało obszerny temat na YouTubie, bo jednak nie ma aż tak dużej ilości filmów, co na przykład z gier. Pomyślałem, że warto będzie zrobić taki właśnie materiał. A właśnie ze swojego doświadczenia paliłem kilka razy w takim piecu, więc mam i też z tym trochę doświadczenia. Mogę też zrobić też taki odcinek, zrobiłbym dwa pomiary, jak ten piec może ogrzać na przykład nasz dom, czy po prostu naszą działkę. W tym przypadku nagrywałem filmy, czy nagrywałem film na działce, więc można sprawdzić, jak piec rakietowy ogrzeje w domku naszą altankę. Więc mogę taki odcinek zrobić, jeśli chcecie. Możecie zostawić pod tym filmem oczywiście łapkę w górę, byłoby mi miło. No i też zapraszam do subskrypcji kanału, ponieważ filmy będą pojawiać się dość często. Zajrzyjcie też do moich poprzednich filmów, kto jest nowy lub kto nie jest nowy. I tyle na dzisiaj. Także do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!